Jesteśmy na 10. zimowym biegu terenowym Mikołajek. 10., dobrze Państwo usłyszeli, organizowanym, no i tutaj lista będzie długa. Głównym organizatorem jest Ośrodek Kultury Tkacz, przy którego budynkiem się znajdujemy. Jest to pierwszy bieg, który rozpoczynał się i kończył przy budynku Tkacza. Przeważnie, jak Państwo tutaj, którzy brali udział, pamiętają, biegaliśmy w lesie, daleko gdzieś właśnie, często poza granicami nawet naszego powiatu. Do organizatorów, których tutaj chcę jak najbardziej uhonorować, wyróżnić, podziękować, którzy są z nami od pierwszej edycji, to Hufiec ZHP w Tomaszowie Mazowieckim, jego harcerze, którzy byli pomysłodawcami tego biegu, no i razem z nami są już od 9, a teraz razem właśnie od 10 już edycji. Kolejne podziękowania dla Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tomaszowie Mazowieckim, którego pan dyrektor jest tutaj z nami, który logistycznie tutaj zawsze pomaga nam, jest z nami właśnie pan dyrektor, czy też druh Bogdan, również jeszcze zanim był chyba też dyrektorem właśnie, oczywiście na pierwszym, jako wtedy chyba komendant lub zastępca, nie pamiętam, wtedy był, jako komendant też właśnie wręczał nagrody zwycięzcom. Dwa numery startowe. Dwie czapeczki. I tu przechodzimy dalej do... Za mną właśnie odbywa się start do 10. zimowego biegu terenowego Mikołajek. 10. właśnie jubileuszowego, tutaj pragnę podkreślić. Nasza impreza od 2004 roku jest stałym elementem takich właśnie tutaj organizowany przez nas ośrodek. W tym roku nietypowo, bo jak Państwo widzą, nie w lesie, tak jak poprzednie 9 edycji, ale właśnie w mieście sprzed naszego ośrodka. Chcieliśmy właśnie, żeby pokazać tutaj mieszkańcom naszego osiedla, miasta Tomaszowa właśnie, że nie tylko w lesie, nie tylko właśnie bieg na orientację to jakieś tam właśnie tereny leśne, jakieś bezdroża, ale również w mieście, w parku, czy też właśnie na osiedlu można ten sport uprawiać. Chcę również zachęcić tych, którzy boją się jeszcze lasu, nie są pewni swoich umiejętności orientacji w terenie, żeby może właśnie w takim terenie bardziej Im przyjaznym spróbowali rozpocząć przygodę z biegami na orientację. W tym roku, w tej edycji, na tą chwilę odliczyło się około 150 osób. Troszkę wystraszyła ich pogoda z poprzednich dni, silne wiatry, ale dzisiaj, jak widać, jest słonecznie, troszkę mroźno, ale to nawet lepiej, ponieważ wtedy lepiej się o wiele biega.
Nie, no dobra, chodź razem.
Jeśli chodzi co do naszego biegu, jeśli chodzi o kategorie wiekowe, to tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Najmłodsi do 10 lat mogą biec w kategorii rodzinnej pod opieką rodziców, starszego rodzeństwa. Potem szkoły podstawowe mają swoją kategorię, gimnazja, również dorośli, bez żadnych ograniczeń wiekowych, jeśli o górną granicę. W tym roku jeszcze nie sprawdzałem, jak to jest wiekowo, ale swego czasu w poprzednich edycjach najstarszy uczestnik miał ponad 70 lat, a najmłodszy niecały roczek. W tym roku jeszcze nie zaglądałem do kart, ale też na pewno jakieś upominki dla nich będą. Jeśli chodzi o długość tras, to wahają się one w granicach od 1,5 km do 3,5 km. To jest, można powiedzieć, taki bieg, jeśli chodzi o bieg na orientację, bieg sprinterski. Także tutaj najlepsi powinni wrócić na metę po około 20 minutach biegu. Oczywiście, jeśli ktoś gdzieś się zgubi, no to będzie krążył dłużej, ale to już uroki są biegu właśnie na orientację.
Problemu, no co ty. Przywiozę ci w poniedziałek, tam po południu. To ci no nie ma problemu. Leżą już kupę czasu. Nie ma problemu.
Dawaj Marta, biegnij! Szybko Marta! Wyprzedź mamę!
Jak co roku dla wszystkich najlepszych oraz także dla tych, których dopisało szczęście, przygotowane są nagrody ufundowane przez Ośrodek Kultury Tkacz, Centrum Turystyczne Południk 20, Urząd Miasta w Tomaszowie Mazowieckim, Starostwo Powiatowe w Tomaszowie Mazowieckim, Posła na Sejm pana Marcina Witko, własne puchary w kategorii najlepszy mieszkaniec Niebrowa ufundował prezes spółdzielni Przodownik. Dla najlepszego górala i góralki, czyli osoby, która pokonają punkt najwyżej położony na osiedlu i punkt najniżej położony, jest przewidziana też specjalna nagroda. Specjalne nagrody również ufundował komendant Hufca ZHP w Tomaszowie Mazowieckim. Jest to puchar dla najlepszego harcerza na trasie. Nasz bieg nie odbyłby się bez licznych współorganizatorów i patronów, ale także również sponsorów, których tutaj banery, loga wiszą wszędzie. Nie zmienia się podstawowa tutaj ekipa, która organizuje, czyli Ośrodek Kultury Tkacz, Tomaszowscy Harcerze, Ośrodek Sportu i Rekreacji, Łódzki Okręgowy Związek Orientacji Sportowej. Pomaga nam też od wielu lat, od kilku lat Pizzeria FIERO, Cukiernia MAZUREK w tym roku się włączyła. Myślę, że tych jeszcze tutaj sponsorów mógłbym wymieniać jeszcze dość długi czas. W tym roku nasz bieg wsparły również tutaj dla pań szczególnie właśnie Centrum Fitnessu FitUp, które ufundowało wejściówki, karnety. Jeśli paniom tutaj za mało będzie tego ruchu na świeżym powietrzu dzisiaj, to wygrać mogą również właśnie wejściówki na ćwiczenia już na sali. Tak jak widać, też od wielu lat wspiera nas reklama, Centrum Reklamy i Drukarnia KUMART, które produkuje nasze numerki startowe, które otrzymuje każdy zawodnik, ale również baner, naklejki, którymi można oznaczyć się, które można zabrać do domu i propagować biegi na orientację. Tak jak już mówiłem, do najlepszego górala nagrody ufundowała firma WOJ-TOM, która produkuje izolacje natryskowe. To jest nowy sponsor, mam nadzieję, że zostanie z nami już na dłużej.
W tym roku też również nietypowo, ponieważ znajdujemy się na terenie tutaj zamieszkałym, ale mamy za to wspaniały budynek, w którym możemy się schronić. Dlatego w tym roku poczęstunek będzie na słodko. Gorąca herbata i słodkie bułki ufundowane przez cukiernię Mazurek, przez pana Tomasza Mazurka, za które serdecznie dziękujemy. A oczywiście będą jeszcze ufundowane przez pana posła Witko i Spółdzielnię Mieszkaniową słodycze, czekolady i cukierki. Także w tym roku jest co spalać właśnie na trasie naszego biegu. Właśnie. Dobrze, zacznijmy tak, od najmłodszych.
Brawo!
Zawsze zaczynamy od najmłodszych, zawsze brawa. Kategoria rodzinna. Z kategorii rodzinnej w tym roku, podobnie jak chyba w roku ubiegłym, wydzielona była kategoria RI, podkategoria. Ponieważ kategoria rodzinna polega na tym, że dzieci biegną z opiekunami, ale te najodważniejsze mogą pokusić się o bieg indywidualny. I również kilku takich uczestników było. I tutaj teraz zapraszam, oni już biegli tak na poważnie, są miejsca, są medale. Ja tutaj zapraszam. Zapraszam do siebie Igora Wójciaka, zdobywcę trzeciego miejsca w kategorii rodzinnej indywidualnej.
Brawo!
Zapraszam na podium. Zapraszam również Natalię Olczak, która zdobyła drugie miejsce. Zobaczcie. I zapraszam tutaj Kacpra Pasika, który był najszybszy na trasie rodzinnej. Jest Kacper z nami? Gdzie jest Kacper? Kacper się przebija. O właśnie.
I teraz medale dla nich. Medale wręcza pan Wojciech Magiera z firmy WOJ-TOM, Bogdan Smolarek, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji i komendant Hufca, druh Bartłomiej Składowski. Upominki od firmy FIERO, od spółdzielni Przodownik i od Ośrodka Kultury ,,TKACz. A przepraszam, jeszcze mam dyplom oczywiście. Wielkie brawa i okrzyki dla naszych tutaj medalistów.
Natalia! Marta, idź po matanki!
Nie, tu stanie z przodu Marta. Wszyscy stoją.
Onia, robisz? Lena!
Mamy na kolejnych edycjach. Wśród indywidualnych kategoria, pierwsza, najmłodsza kategoria to kategoria szkoły podstawowej. W tej kategorii zaczniemy od dziewcząt. Zapraszam tutaj do nas na podium Olgę Krawczyk, która zajęła trzecie miejsce w kategorii szkoły podstawowe dziewczęta. Drugie miejsce Małgorzata Nowicka. I miejsce pierwsze Dagmara Olczak.
Pierwsze miejsce Dagmara.
O. Huragan Orkan Xavier wrócił. Wielkie brawa tutaj dla wszystkich. W kategorii szkoły podstawowe mężczyźni. Chłopcy może bardziej prawidłowo. Zapraszam. Trzecie miejsce Robert Domaniewski. Miejsce drugie Tomasz Goździk.
I miejsce pierwsze Dominik Syniak.
Ćwitaś Tasia, ćwitaś Tasia, guli, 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 jak. Wstyd sobie, niczemu nie robiłem.
To niech nam tutaj jeszcze nie uciekają, dlatego za chwileczkę również w tej kategorii wręczymy upominki osobom, które pokonały trasę bezbłędnie. Może wolniej, ale za to bardzo, bardzo skrupulatnie. Nagrody od Ośrodka Kultury Tkacz, Spółdzielni Mieszkaniowej Przodownik, firmy WOJ-TOM oraz od pizzerii FIERO. Jeszcze raz wielkie brawa. Przechodzimy do gimnazjum. W kategorii gimnazja kobiety. Zwyciężyła, zajęła pierwsze, drugie, trzecie, wszystkie miejsca, bo okazało się, że biegła jako jedyna. Iga Wujek. Z tego wynika, że reszta gimnazjalistek się bała. Oczywiście nie. Patrzę, nie.
Iga jest najlepsza.
Iga pokonała tę trasę 49 minut 30 sekund. Wśród gimnazjalistów tutaj startowało aż tylko sześciu chłopców. I tak, miejsce trzecie zajął czasem 26 minut 18 sekund Radosław Grela. Zapraszamy. 8 sekund szybciej na metę przybiegł Oskar Pełka. Pierwsze miejsce wśród gimnazjalistów zdobył Filip Mordaka czasem 21 minut 58 sekund. Zwycięzców wśród kobiet zapraszam. Miejsce trzecie Katarzyna Stach. Miejsce drugie Jagoda Magiera.
I miejsce trzecie. A przepraszam, chciałem powiedzieć miejsce pierwsze po raz kolejny chyba. <laughs> Nie? Pierwszy? No ale właśnie, tutaj pani Magda już na naszym pudle jest uczestniczką stałą, mogę powiedzieć, naszego biegu na pudle. Chyba na wszystkich miejscach już była. No i w tym roku, jak to słyszę po raz pierwszy, zajęła najwyższą lokatę. Zapraszam Magdę Jarosińską-Kulik.
Mamo! Mamo! Dobra, nie spojrzysz się na mnie.
Pani Magdo, czyli jest kolekcja medali już? Wszystkie kolory? Tak, czyli do kompletu są wszystkie kolory. Ale mam nadzieję, że pani Magda nie kończy naszej kariery na Mikołajku.
Że mogłam z takimi młodymi dziewczynami tu się pościgać. Proszę. Jeszcze dostaniemy torebkę. Dziękuję bardzo.
Mężczyźni. Miejsce trzecie. Michał Kowalczyk. Miejsce drugie. Cezary Rybaczek. Miejsce pierwsze. Wojciech Grela. Medale, nagrody wręczają, przypomnę, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tomaszowie Mazowieckim, druh Bogdan Smolarek, Wojciech Magiera z firmy WOJ-TOM i komendant Hufca, druh Bartłomiej Składowski. Teraz upominki od firmy FIERO, Ośrodka Kultury ,,TKACz oraz posła Marcina Witko.
Serdecznie witam i zapraszam na podium. O dziwo, najlepszy góral i góralka ułożyli się bez mała tak jak w kategorii najstarszej dziewcząt, czyli trzecie miejsce Stach Katarzyna. Zapraszam na podium. Drugie miejsce Magiera Jagoda. Zapraszam na podium. I najlepszą góralką w 10. biegu mikołajkowym okazała się Jarosińska Kuik Magda. Zapraszam na podium.
Wspaniałe puchary, torby nagród.
Bo nie jest tak zimno.
Chyba przesadziłeś to.
Premia górska polegała na tym, że należało jak najszybciej pokonać odcinek położony najniżej na trasie oraz najwyżej.
Najlepszy góral. Zaczniemy od trzeciego miejsca. Kowalczyk Michał, zapraszam na podium. Drugie miejsce, Rybaczek Cezary, zapraszam na podium. I najlepszym góralem 10. biegu mikołajkowego okazał się Grela Wojciech, zapraszam na podium.
Czyli jak widzimy, najlepsi górale byli wśród najstarszej kategorii. Medale puchar wręcza pan Wojciech Magiera, firma WOJ-TOM. Nagrody. I to jeszcze nie koniec. Zobaczcie, puchary ciągle stoją, dlatego że również ze względu na to, że bieg rozgrywany jest na terenach Spółdzielni Mieszkaniowej Przodownik, na osiedlu Obrońców Tomaszowa Mazowieckiego z roku 1939, potocznie zwanego Niebrowem, mamy również puchary ufundowane przez prezesa spółdzielni dla najlepszych mieszkańców Niebrowa, którzy wzięli udział w biegu i uzyskali najlepsze czasy.
Tak? Czyli zwyciężyła oczywiście Magda Jarosińska-Kuj. Drugie miejsce Stach Katarzyna i trzecie słabsza córka, czyli Małgosia Stach.
W tym roku opłacało się mieszkać na Niebrowie, biegać szybko odcinki górskie i mieszkać, tak, już powiedziałem, tak. Aha, w zasobach musi powiedzieć Przodownik, tak, dokładnie. Zobaczcie, wspaniałe puchary.
Pierwsze miejsce Grela Wojciech, drugie wujek Wiktor, trzecie Grela Radosław.
Tutaj panowie również puchary.
Jeszcze jeden puchar. Puchar przechodni komendanta. Z tego co pamiętam, taki puchar przechodni był również na pierwszym Mikołajku, który tutaj pamiętają, może nie wszyscy pamiętają. I to jest puchar komendanta Związku Harcerstwa Polskiego Hufiec Tomaszów Mazowiecki dla najlepszego na trasie członka Związku Harcerstwa Polskiego, dla najlepszego harcerza, harcerki, instruktora, który tutaj startuje w naszym biegu. I ja wiem, zgadnijcie, jest to kobieta, jest to instruktorka z hufca zaprzyjaźnionego Inowłodza. Zapraszam Magdę Jarosińską-Kulik.
No dobra, chodź, chodzimy. Przechodni, to mamy go nie zniszczyć, tak?
Za rok oddamy.
A, dobrze. Dobrze. Oddamy, także teraz Hufiec Tomaszów się bierze do
Oddamy tak przechodni.
Gratuluję i też chciałem tutaj pochwalić, w tym roku harcerze naprawdę bardzo licznie prezentowali związek.
roboty.
Chciałem tutaj zaprosić Szczepana Goskę. A dlaczego za chwilę powiem, zapraszam tutaj do nas. Za chwilę upominek wręczy mu druh Bogdan Smolarek i będzie to scena jak z pierwszego Mikołajka. 9 lat temu na pierwszej edycji tutaj druh Szczepan zwyciężał, odbierał nagrodę, wręczał komendant hufca, wtedy druh Bogdan Smolarek. Zobaczcie, po 9 latach można nadal biegać i myślę, że na kolejnych edycjach tutaj druh Szczepan będzie również z nami, będzie biegał. Także przy 20 może tutaj wyłowię kogoś z Was, kto był dzisiaj i też wręczę mu upominek. Zapraszam na podium. Tak zwany honorowy Mikołajek za wytrwałość.
Honorowy Mikołaj. Gratuluję wytrwałości przede wszystkim.
Chyba że są tutaj osoby, które były na pierwszym Mikołajku również. Wszystko co dobre się kończy. Ale też, tak jak widzimy, mamy 10. Mikołajek. Mam nadzieję, że będzie tych numerów przybywać, będziemy spotykać się na kolejnych edycjach. Chciałem tutaj podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że dzisiejsza edycja mogła się odbyć, do tego, że odbywały się poprzednie edycje. W przyszłym roku wracamy prawdopodobnie do lasu. Tak, panie Jacku?
Nie ma Jacka. Dobrze, a pan Jacek już biega, już obmyśla trasę na 11. bieg mikołajkowy. Myślę, że z powrotem wrócimy do lasu, będziemy zmagać się na trasach właśnie leśnych. W którym miejscu, jaka to będzie mapa, tego jeszcze nawet ja nie wiem.
Pozwólcie tak szybciutko już, bo oczywiście pogoda dzisiaj, słoneczko jest sprzyjające, ale w ogóle jest chłodno. Pozwólcie, że w imieniu nie tylko tych współorganizatorów, ale również i wszystkich uczestników podziękuję Ośrodkowi Kultury Tkacz, bez którego oczywiście ta impreza nie mogłaby się odbyć, bez dzielnie tutaj prowadzącego wszystko Marcina. Gorące brawa dla nich, słuchajcie, bo to jest naprawdę wspaniała impreza, wspaniała inicjatywa. A jak przy każdej imprezie ogrom pracy, przygotowań, zebrania tego wszystkiego w całość i w tak sprawny sposób przeprowadzić, naprawdę wymaga to ogromnego zaangażowania. Kochani, gratuluję wszystkim, którzy dzisiaj stanęli na podium, ale również gratuluję wszystkim, którzy brali udział w tych trasach. Pokonanie ich i to w takiej zimowej, grudniowej atmosferze już jest ogromnym wyczynem. Gratuluję wam wszystkim, szczególnie tym, którzy dzisiaj, myślę, są w wieku takim, jak tu widzę, gdzie jak ten Mikołajek się rozpoczynał, to pewnie jeszcze nie było ich na świecie. Także miło, że ci najmłodsi zaczynają biegać, widzą potrzebę rekreacji, ruchu i co za tym idzie zdrowia. I zapraszam, myślę, w imieniu wszystkich organizatorów na kolejny 11. bieg mikołajkowy w przyszłym roku. Serdecznie gratuluję i dziękuję wszystkim za udział.
Dziękuję bardzo. No i cóż, jest jeszcze jedna osoba, ale tu nie będę się chwalił, która była na wszystkich 10 Mikołajkach, ale nigdy nie biegła. To byłem ja. Mam nadzieję, że kiedyś będę mógł troszkę mniej. O właśnie. Dziękuję, tak. Jestem tak zwanym oficerem głębokiego zaplecza, ale mam nadzieję, że no moja praca tutaj i praca wszystkich pracowników Tkacza i osób, które się zagrzewane, no jak najbardziej przyniosą wam frajdę, zabawę, uśmiech. No i cóż, do zobaczenia za rok. Chyba że wcześniej jeszcze będą jakieś imprezy biegowe na orientację, wtedy też myślecie, ale na Mikołajku za rok. Dziękuję. Jeszcze raz. Do zobaczenia.